Pacman to minigra jak wszystkie inne, lecz ta gra jest wzorowana na oryginalnej grze Pacman, więc jest zajebista. W grze chodzi o uciekanie przed duchami, tak zwanymi duszkami. Mamy wiele możliwości ucieczki przed nimi, skrętów, zakrętów, ale są ślepe zaułki. Oczywiście da się ominąć takiego duszka, ale nie jest to takie łatwe. Gdy uciekamy lub chowamy się przed duszkiem, w drodze należy przejść lub stanąć na żółtym polu. Za jedno pchnięcie lub stanięcie na żółtym polu otrzymujemy jeden punkt. Należy toczy się do 100 punktów. I jest wiele mapek, a nasze wrażenia są niezapomniane i niespodziewane. W każdym momencie może wyskoczyć duch i nas zabić i stracimy połowę punktów. Serdecznie jestem BlueMar i dzisiaj jesteśmy w minigrze, która nazywa się Pacman. Ok, FPS-y już wzrosły, więc myślę, że nie będzie takiego problemu jak z poprzednim materiałem, czyli będą ściny, lagi i tragedia. Więc no, jeżeli oglądaliście film z początku, będziecie wiedzieli, o co ogółem w tym chodzi, więc jeżeli nie zasłuchaliście się dobrze, radzę wam się cofnąć na początek, jeszcze przed intrem i tam będziecie mogli znaleźć właśnie instrukcję, jak w to się gra i w ogóle. Dlatego, ponieważ bezcelowe jest latanie po mapie bez planu oraz tłumaczenie zasad gry, lepiej pogadać i tyle. No, więc ogółem to jest chyba mój drugi film na kanale. Oczywiście w tej działalności, w poprzedniej działalności, gdzie miałem 60 subskrypcji, z tego YouTube usunął mi 3 puste. Jest to według mnie bardzo dobry wynik, bo nie każdy może uzyskać tylko 3 puste subskrypcje. Byłem <clears throat> bardzo zadziwiony, że były tylko 3 puste subskrypcje, bo teraz ponoć, znaczy nie ponoć, YouTube usuwa puste suby, więc jestem tragicznie ucieszony, znaczy wspaniale w sumie ucieszony tym, że moje subskrypcje wtedy nie były puste. Mój rekord wyświetleń padł już dość dawno, jest to powyżej 2100 wyświetleń, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Nawet się zdziwiłem, że otrzymałem 375 wyświetleń pod filmem z PvP, jak walczyłem z zwykłą nutką. A po prostu walczyłem i użyłem nuty do PvP i za to zyskałem chyba 4 czy tam... Fuck! 3 łapki chyba, no niedużo, ale 3 łapki w górę, jedna w dół, czyli dislike. Nawet jestem szczęśliwy za tą łapkę w dół, może dał to jakiś hejter bez podstawy w ogóle, ale dzięki za tą łapkę w dół, bo mogłem, doszło to do mnie, że materiał nie był idealny i nie każdy dał łapkę w górę, ale myślę, bo to jednak to było no jak na film z Nutą, to 3 łapki w górę, według mnie jest to dość niesamowite. Wiem, że miałem tam, skoro miałem 60 widzów, to dlaczego ja niby BlueMar nie miałem właśnie tych 60? No nie miałem, no bo nie każdy właśnie wtedy oglądał Minecraft, bo głównie miałem to z GTA, bo tam nie nagrywałem samego wcześniej Minecrafta, głównie specjalizowałem się bardziej w dziedzinie GTA. I kto wygrał? Nie, nie wygraliśmy niestety, ale się wczułem w sumie w grę, no to zagrajmy sobie jeszcze jedną arenkę i widzimy się na następnej arenie. Cześć! Ja myślę, że audio nie będzie aż tak ściszone, bo mówię teraz spokojnym głosem, ale myślę, że będzie całkiem okej. Kanału, w którym <laughs> nagrywałem sobie takie, można powiedzieć, nowe powstanie kanału BlueMar. Naprawdę był wielki niewypał i liczę na to, że w tym właśnie, bo było wszystko pobrane, grafika pobrana, intro pobrane, tło pobrane, awatar pobrany, wszystko z Google naprawdę. I tu się mogę przyznać, ale tym razem awatar jest robiony własnoręcznie. Wstałem wcześniej rano, no więc może, no wiem, że to nie jest takie, no, trudne, ten awatar co zrobiłem, ale wstałem wcześniej rano, pamiętam, robiłem sobie go, zrobiłem, mi się podoba, nie będę go aktualnie zmieniał, bo po co, skoro mam. Świetnie, wpadłem w ślepy zaułek, ale ominiemy go. Nie mogę stracić jump boosta, fuck! No i teraz biegamy naprawdę bardzo źle. Jak widzicie, możecie też zobaczyć takie zbrojki. Właśnie te zbroje się zmieniają z czasem, kiedy umrzemy. Zależy od tego głównie, kiedy umrzemy. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Mam to... No, naprawdę. Mój level wiedzy w Pac-Manie jest zerowy. Wiem tylko, że trzeba zdobywać punkty i za to się coś kupuje. Naprawdę tyle wiem. Tylko tyle wiem i jeszcze w ogóle nic nie kupiłem ze sklepu, więc możemy coś kupić, jakieś ulepszenie, ale do końca nie wiem za ile co. I nie będę teraz kupywał. O, tam było, tam było, tam było, tam był gold coś tam. Mega jabłuszko. Ale nie dostaliśmy przyspieszenia. Ale zauważyłem, że dostaje się takie fajne flary, jak się naciśnie. Flary, jak się naciśnie. Flary, jak się naciśnie. Nie wiem, to chyba było w oryginalnym Minecrafcie, ale to się dostało coś innego. O tak, mam Jump Boosta. Na stałe, nie na 10 sekund. Ale to jest bardzo fajne. Okej, pójdźmy sobie może tutaj. Wytnie się. Wytnie się. Dobra, Jump Boosta już tutaj straciłem, ale pójdźmy sobie może tutaj. Fuck, typ jest tyle punktów przed nami, tam jest ten typ, fuck, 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 fuck. Fuck! Ja pierdzielę, nie mów, że to będzie ślepy zaułek, już po mnie, już po mnie, już po mnie. Ja pierdzielę, po mnie. O, dobra, dwa duszki mnie gonią, dobra, lecimy. Fajnie, SMS, no bez jaj! Szybko wyjdźmy z tej sytuacji, jeszcze mi sprint, mega, mega sprint, fuck!
Fuck! Fuck, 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 fuck! Oh!
Fuck, dobra. To będzie prawdopodobnie sorki za wciągnięcie kokainy. Hehe. Będzie to prawdopodobnie ostatnia arena, ponieważ będzie film trwał około 10 minut, a nie chcę, żeby dłużej, nie chcę was zanudzać. Ja się od razu zabieram, być może jak zdążę, za nagrywanie kolejnej minigierki, lecz taką minigierka nie będzie to Blitz SG, nie będzie to Skywars, nie będzie to TNT Run, nie będą to Castle Warsy, nie będzie to Castle Mod, nie będzie to nic z tych innych gierek. Będzie to niespodzianka. Nie jest ona zbytnio była nagrywana, ale nie jest tak rozpowszechniana, jak była. Ja chyba kończę, no ja już kończę materiał. Jeżeli wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie po więcej sięgnąć filmów. Filmy będą oczywiście, starał się będę w jak najlepszej jakości, w jak najlepszym jakości dźwięku, jakości HD, bynajmniej aby było to całe pseudo HD, czyli 720+. No i to w sumie chyba tyle co do powiedzenia. Dzięki. Jeżeli będziecie chcieli serwer, to mogę podać, ale myślę, że jest wiele serwerów z Pacmanem, tych premium i non-premium, ale najlepsze są oczywiście premium, bo tam jest bardziej więcej ludzi ogarnięte jest i w ogóle. No, to w sumie dzięki, trzymajcie się, cześć, piona!